Jak pan kompletuje zespoły? Jak pan motywuje ludzi, którzy z panem pracują? Jakim pan jest szefem?
Strasznie. <laughs>
To się nagrywa.
Ale ja jestem szczery, to, to <laughs> nie mam co oszukiwać. Ludzie, którzy ze mną pracują, praco- pracowali, doskonale sobie zdają z tego sprawę.
To proszę, proszę uspra- uzasadnić tezę.
Tak jak prowadzić firmy uczyłem się budując firmę, tak samo zarządzania się uczyłem zarządzając i douczając się po drodze. Ale moja metoda jest taka, żeby wypracowana po latach, usprawniona po latach, ale w pewnym sensie próbowałem to robić od zawsze, tylko nie zawsze świadomie i nie zawsze wiedząc, jak to zrobić szybciej i łatwiej. To jest budowa zespołu połączonego wartościami i celem. Nigdy w życiu nie budowałem firmy sam. Zawsze miałem partnerów, którzy byli rzeczywiście partnerami, a nie osobami, które musiały za mną podążać.